Witajcie w kolejnym odcinku z Legend i Teorii, a dzisiaj sprawdzimy ciekawą legendę związaną z grobem C J'a w G T A pięć, a dokładniej do niej posłuży nam materiał źródłowy, w którym to widzimy, jak znaleźć łopatę, gdzie możemy znaleźć grób C J'a, a także ukrytą cutscenkę. Czy rzeczywiście tak będzie? Przekonajcie się sami. Jedziemy do pierwszej lokalizacji, w której to mamy znaleźć szpadel. Symbol trochę z G T A San Andreas, e, ponieważ, e, tam mieliśmy również łopatę i mogliśmy nią na przykład uderzać wrogów. Zobaczymy, czy, e, tutaj będzie coś takiego miało miejsce. E, nie zwracajcie uwagi aż tak na moją grę, bo jak widzicie, jest trochę zmieniona mapa, ale to nie powinno wpłynąć na tą teorię w żaden sposób. Nie mam tu wgranych żadnych modyfikacji, które powinny, e, przeszkadzać skryptom. E, jeżeli coś jest oskryptowane przez Rockstara, to powinno tutaj wszystko być. Ale dobra, jesteśmy na miejscu, jak widzicie, a dokładniej pod chatą związaną trochę z Niko Bellikiem, e, ponieważ tutaj mamy nawiązanie właśnie do Niko i kiedyś o tym już, e, nagrywałem. Ale tak, jesteśmy po zakończeniu, e, fabuły Franklinem Clintonem, e, więc oczywiście rozejrzymy się po tym terenie, zobaczymy, czy <laughs> najważniejsza rzecz, czy zrespi nam się szpadel. O! Okej. Okej. Czy mamy to? Chyba nie mamy tego. Mhm. No dobra. Szpadla nam nie dało. Mamy wszystkie, e, bronie jak na razie dane, więc, e, wróciliśmy do, e, łapki. Dobra, szukamy dalej w takim razie. Powinien być tutaj, ale jak widzicie, no nie zrespił się. Nie zrespił się, a mam sto procent gry. Więc tu już mi coś, e, nie pasuje. Nie wiem, obejdę ten dom jeszcze raz, może tu się gdzieś zrespi? Nie wiem, może randomowo się respi ten szpadel, chociaż no raczej, e, raczej nie. Jeżeli był pokazany tam na filmie, to powinien być, e, tutaj również, e, zrespiony. Nie, tu mamy jakąś starą maszynę. To w takim razie podejdźmy. Okej. Okej, tu jest jakaś motyka stara, ale motyki, e, wziąć nie weźmiemy. Tu jest ten szpadel, który widzieliśmy na początku, a łopata no się nie zrespiła, e, więc możemy zrobić, e, szybki myk, a dokładniej do trzech razy sztuka. Ja sobie wyląduję gdzieś nieopodal, jesteśmy na stacji, e, weźmiemy szybko, załatwimy tą furę. Okej, ale dziwnie postawiona. Super, no to musimy od drugiej strony, podjedziemy i zobaczymy. Udało się i jedziemy w takim razie zobaczyć to. Miejmy nadzieję, że teraz może się uda. Jeżeli nie, no to nie wiem, jak to dalej będzie wyglądało z tą e, teorią. Dobra, wjeżdżamy. O, na grubo. Jesteśmy. Dobra, jesteśmy. Nawet nie będziemy odlatywali. Możemy e, odjechać. I szpadla no, nie ma. A zobaczmy tu gdzieś. Nie, no nie ma. Może jednak te krzaki coś zmieniły, że mam dodane, ale no nie, no <laughs> raczej nie. To nic nie dodaje. Oprócz, jak widzicie, zmian graficznych, trochę wizualnej naszej mapy, ale nie ma tutaj żadnej łopaty, niestety. A to możemy w końcu zebrać. Okej, zrespiła się na nowo i... Czy ją ekwipowało? No na pewno nie, bo jest na ziemi. No zobaczmy, przelećmy wszystkie bronie białe, no niestety nie ma. Nie no, no tutaj się nie zrespiła ta łopata. No dobra, trudno się mówi. Schodzimy na dół i jedziemy w takim razie na górę, zobaczyć, czy tam coś będzie. No jeżeli nie będzie, no to będzie lipa, ale oczywiście sprawdzimy wszystkie miejsca z tego filmiku. Musimy wszystko sprawdzić i rzetelnie to oczywiście ocenić i podsumować. Więc teraz jedziemy na górę i... No super, muszę ujechać. Wy w tym momencie możecie zatrzymać ten film i zostawić subika, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. To naprawdę motywuje mnie do dalszego działania i jak widzicie, trochę zajmie nam wjechanie na tą górę, więc możecie teraz zejść także do komentarzy i napisać kolejne pomysły na legendy i teorie do sprawdzenia w moim wykonaniu, bo jak najbardziej chciałbym, żeby ta seria powróciła, ale to zależy od was, od waszego zaangażowania i tym bardziej łapeczek w górę, dlatego zostawiajcie też mnóstwo łap, a ja próbuję wjechać. Naprawdę, Franklin, proszę cię. Nie chcę się tu specjalnie tepać, żeby nie było nic pobagowane, ale masakra. Masz motocykl ulepszony na maks. Jakieś dziwne pony i kurde, chłopie. Dobra, zobaczmy, czy jest ten nagrobek i... i, i nie ma, tylko ja wjechałem źle pewnie. Oczywiście, że wjechałem źle. Musimy wjechać na najwyższą górę, dlatego się rozpędźmy i wiedźmy. Dobra, jesteśmy. I jest, zobaczcie, jest nagrobek, który oczywiście był również na filmie, więc wszystko się zgadza, jednak, no nie mamy szpadla, co mam wyjąć? Nie wiem, pałkę? Pałką mam? No <laughs> nie działa. Młotkiem? Nie. Spróbujmy to wczytać jakoś, no nie idzie, nie idzie, więc jest trochę lipa. Możemy w takim razie przewinąć czas i zobaczyć, czy coś się stanie w nocy. Jest już dość późno i jak widzicie, no nic tutaj się nie zmieniło, czyli w sumie nic nie widzicie. Jeszcze wezmę, nie wiem, zobaczę z tą bronią różną, ale no nie pyknie, raczej nie pyknie. Możemy wziąć też latarkę. Nic się totalnie nie zmieniło, nic się nie wydarzyło. Oprócz ładnych widoczków nic tutaj nie ma. Ja jeszcze zgaszę światło. O, super klakson, dobra, zobaczmy.
Ale raczej, raczej no nic, powinno się tu palić, a się nie pali, więc jest trochę lipa. Dobra, nie z bronią, z latarką. No nie no, no nic tu nie ma. Powinny być ogniska, powinno być, no nie wiem, ciekawiej. Ale oczywiście próbujemy, próbujemy tak jak ostatnio. Zapalam sobie światła, może jakieś trochę dłuższe. Odjedźmy kawałek i zobaczymy. Na koniec też odlecimy. Dobra, ładne widoczki, ale nie o to nam chodzi. No nie mamy tej łopaty, nie mamy łopaty, więc nie możemy za bardzo nic zrobić. Jeżeli by rzeczywiście byłaby tu łopata, to źle jadę? Źle jadę, oczywiście, że tak. Kurde, jest tak ciemno, że nic nie widzę. Okej, nic się nie zmieniło, więc wiecie co? Ja sobie teraz odlecę, ale zrobię to bez y, naszego motocykla, żeby było o i nic się nie zmieniło. Zobaczcie, nic się zupełnie nie zmieniło. Mogę sobie poklikać i totalnie nic, ale mam pewną myśl, a dokładniej zobaczmy, czy jeżeli rzucimy na przykład bombę tutaj, czy coś się otworzy, więc trzy, dwa, jeden. Okej, okej. No, spodziewałem się takiego efektu, ale dobra, dajmy więcej bomb, bo jakby inaczej, musi być więcej dymu. Zobaczmy, czy coś się wydarzy, czy otworzymy grób C J'a. No, yy, jedynie zrobiłem tak, że <laughs> mój motocykl się spalił. I jak widzicie, wygląda to... Okej, myślałem, że tu się jakaś postać pojawiła. Wygląda to dość mocno, mrocznie, ale no nikogo nie ma, więc yy, zmieńmy jeszcze czas i zobaczę. Właśnie, bo tu się tekstury trochę bagują. Zobaczę, czy będziemy mogli to jakoś na map editorze otworzyć. Jeżeli tak, no to jest jakaś myśl w tej teorii. Może coś jednak się by udało. Więc przechodzimy na map editor i zobaczmy w takim razie, no niestety nic nie możemy tutaj zabrać stąd. Nic nie możemy ruszyć, nawet y, krzyża, nie możemy kamieni, nic, a te tekstury no są naprawdę interesujące. Nie no, nic nie możemy zrobić i zobaczcie, to dalej płonie, jak to wygląda w ogóle. Ale dobra, wlatujemy pod mapę w takim razie i pod mapą, no jak widzicie, nic nie ma. Nic nie ma niestety, e, więc jedziemy teraz do ostatniego miejsca. Jak widzicie, no dwa na trzy miejsca sprawdzone i totalnie nic tu nie ma. To jest grób powiązany w ogóle z inną e, legendą, a właściwie e, potwierdzoną, którą już kiedyś sprawdzałem, więc warto e, jeszcze sobie do tego wrócić. E, związany właśnie też z tym domostwem oraz latarnią. E, jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie nadróbcie. I co, muszę zrespić kolejny motocykl. Jedziemy teraz na Grove Street, które no trochę się zmieniło, jednak to nie jest najważniejsze. Ważniejsze jest to, czy będziemy mogli wejść do tego jakby zastępczego domu C J'a i będziemy mieli rzeczywiście jakiś tam pomniejszy evencik. Oczywiście przekonamy się na miejscu i będziemy mogli podsumować e, tą e, teorię, a właściwie legendę? Legendę o grobie C J'a? Legendę bardziej, no ale teoria jest związana o tym, co tutaj się dzieje i to jest właśnie ten oto dom na patelni. Nie ma balasów, to jest interesujące, bo jak widzicie pełno Audi jeździ, tam mamy powgrywane rzeczy jak na naszym serwerze, ale no oczywiście musimy to sprawdzić tutaj i zobaczyć, czy po pierwsze otworzą się drzwi i... Okej. Okej, tego się nie spodziewałem. Drzwi są otwarte, tylko pytanie, bo te drzwi w fabule otwierał gość, który kupował towar od Trevora i Lamara i... Okej. Otwierają się. Pytanie, czy coś tam mamy? Ej, no jakby nie mogę wejść, jakby coś mnie blokuje. Co tu się odwala? Dobra, weźmy szybko broń. Dobra, coś tam jest i to wygląda rzeczywiście brzydko jak na tym filmie. Te ściany jakieś brzydkie. Okej, to jest niepokojące, ale nie mogę wejść. Może usuńmy to. Zobaczmy, czy możemy coś tu usunąć. Okej, czy te drzwi są... Dobra, to jest interesujące. A mogę... Okej, okay, ta, wystawiłem je teraz na zewnątrz. No jak psuć, to tylko ja. Ale zobaczmy. No, zobaczcie, to wleciało do środka, a ja nie mogę przejść do środka. Co tu się odwala? Okej, no spróbujmy się. Okej, jesteśmy na noclipie w środku i spadamy pod mapę. No tak, trochę się tego spodziewałem szczerze, ale jednak liczyłem, że tak się nie stanie. Myślałem, że jesteśmy dalej. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy coś się zmieniło. No, jak na... O, drzwi wróciły na miejsce, ale no nie da się wejść, więc no tak powiedzmy, że nie odpaliła się ta scenka, ale jak widzicie, niby możemy je trzymać. Tylko nie wiem, czy to nie jest spowodowane przez e, interiory, które mam właśnie wgrane, żeby były pootwierane niektóre, żeby sprawdzać właśnie dla was różne ciekawe e, legendy i teorie, ale zobaczmy środek i środek jest zawiedzieniem. To mocnym, no tutaj nic nie ma, zupełnie nic nie ma. Czy kiedyś tu nie było więcej? Bo chyba kiedyś to sprawdzałem i... Okej, to jest dziwne. Nie wiem, moi drodzy, piszcie w komentarzach e, swoje teorie co do tego, no ale mi nie pozostaje nic jak powiedzieć, że ta legenda jest przez nas jak najbardziej obalona. Mam nadzieję, że film wam się podobał, jeśli tak, to strzelcie łapeczkę w górę, a jak na razie, cześć!